A może na wakacje pojadę na rowerze? Tylko jak to zrobić? Cześć, witam Was w trzecim odcinku filmu z serii pięćset plus. Wybraliśmy już rower, zapakowaliśmy się, wybraliśmy, że wyjeżdżamy jednak na dłuższą lub, lub, lub krótszą trasę. Okej, przechodzimy do wygody. Na wstępie porozmawiamy o sakwach w porównaniu z plecakiem. Ostatnio powiedziałem, że najlepiej podróżować z sakwami. I fakt, to jest prawda, jeżeli jedziemy na dłuższą wyprawę. Jeżeli mówimy o jedno, maksymalnie dwudniowej wycieczce, możemy się zastanowić nad plecakiem, aczkolwiek będzie to bardzo duże obciążenie dla pleców, dlatego odradzam tą formę wyjazdu. Pamiętaj, ten film to tylko podpowiedź. Dzielimy się swoim doświadczeniem, a to Ty przygotowujesz się do wyjazdu. Jak widać, z plecakiem też da się bardzo dobrze bawić, jednak tak jak mówiłem, to tylko i wyłącznie była jednodniowa wycieczka. Dzisiaj zajmiemy się tematem wygody na rowerze. Na pewno niejednokrotnie spotkaliście się z problemem bolącego tyłka na rowerze, prawda? Oczywiście, jest to bardzo popularne, nawet i mi się bardzo często zdarzało. Jednak czy spodenki z wkładką, nakładki na siodełka, czy same żelowe siodełka pomogą Wam w zniwelowaniu tego problemu? Nie zawsze. Czasami, a właściwie bardzo często zdarza się, że siodełka są źle ustawione. Także musicie tak dobrać pozycję na siodełku, aby siedzieć na kościach, a nie na mięśniach. Wtedy nawet na najtwardszym siodełku możecie jechać w normalnych spodenkach, a wcale nie poczujecie dyskomfortu. Jest to prawda, która może odbiegać od rzeczywistości, czasami ktoś się źle poczuje, jeżeli będzie siedział tylko i wyłącznie na bardzo twardym siodełku, aczkolwiek na pewno będzie mniej dokuczliwa jazda na kościach niż na mięśniach. Tak więc czym zajmujemy się dzisiaj? Na pewno sprawdzimy, jakie buty wybrać na wyprawę, jaką koszulkę wybrać na rower i w jakiej podróżować. Pokażę Wam najprostsze koszulki od jakichś takich pierwszych poliestrowych, poprzez podstawowe koszulki rowerowe, aż do najwyższych modeli. Tak samo zrobię ze spodenkami, powiem, w których najlepiej mi się jeździło i dlaczego. Oraz wspomnę o kilku gadżetach, które są bardzo istotne podczas zapewniania bezpieczeństwa jazdy, jeżeli już siedzimy na rowerze.
Buty. Do wyjazdów i wypraw można wybrać dwa rodzaje butów, wpinane bądź normalne. Obuwie z systemem do stałego połączenia z rowerem ma wiele zalet. Sztywna podeszwa wraz z blokiem, czyli częścią łączącą, zapewnia bardzo dobry transfer mocy, ale się nie uginają i w tych butach raczej niewygodnie będzie chodzić. Buty tradycyjne czy sandały mają taką zaletę, iż można w nich i jeździć, i chodzić. A po co dźwigać dwie pary butów? Takie jest moje założenie i tego się trzymam. Jeżeli ktoś potrzebuje wsparcia, może założyć sobie koszyczki i wtedy będzie miał lepsze połączenie z rowerem. Koszulki. Tutaj jest jeszcze większe pole do popisu. Prezentuję Wam pięć rodzajów od podstawowej do zaawansowanej. Pierwsza, najprostsza koszulka turystyczna. Poliestrowa, prosty krój, szybko schnie, kompaktowa, tania i można używać jej na co dzień. Druga to podstawowa koszulka kolarska. Prosty krój, zamek pod szyję, ale krótki, materiał lekko przepuszczający powietrze, no i tylko dwie kieszenie z, z tyłu na plecach. Trzecia charakteryzuje się bardzo przepuszczającym materiałem, ma trzy kieszenie i dłuższy krój. Jest to troszeczkę bardziej zaawansowana, ale nadal podstawowa koszulka kolarska. Czwarta, już bardziej zaawansowana. Materiał przepuszczający powietrze, dwie strefy odprowadzania potu, zamek trzy czwarte, trzy kieszenie, gumki utrzymujące koszulkę w odpowiednim miejscu. Oraz miejsce piąte, czyli najbardziej zaawansowana koszulka w tym zestawieniu. Trzy strefy odprowadzania potu, specjalny krój oraz budowa z różnych materiałów przepuszczających powietrze, pięć kieszeni, w tym jeden na zamek, paski silikonowe dla większej wygody i podczas użytkowania oraz pełny zamek. Spodenki. Również pięć rodzajów. Pierwsze to najprostsze shorty do plażowania i kąpieli. Dla mnie trzy w jednym, bo jeszcze można jeździć na rowerze. Kolejne to shorty rowerowe z cienką wkładką gąbkową oraz shorty te granatowe z możliwością dopięcia wkładki, na przykład żelowej. Plus jest taki, że te granatowe są bardziej zaawansowane, mają troszeczkę inny krój oraz możliwość wpięcia różnych wkładek, albo gąbkowej grubszej, albo tej żelowej. Te pierwsze czarne mają tylko i wyłącznie cienką gąbeczkę. Czwarte spodenki z wkładką gąbkową oraz piąte spodenki na szelkach z wkładką żelową.
Najlepsze spodenki to takie, w których wkładka jest dobrze dopasowana do ciała, na przykład przez zastosowanie podziału wkładki na kilka stref lepiej przylegających do ciała. Na dłuższe wyprawy polecam wkładkę żelową, chociaż często się zdarza, że jeżdżę w samych shortach do pływania. No ale to przez to, że mam dobrze ustawione siodełko i wcale mnie nie, nie, nie boli tyłek. Dopełnieniem zapewniającym bezpieczeństwo jest wspominany w poprzednich odcinkach kask, a także okulary oraz rękawiczki. Dzięki nim można nie nabawić się ciężkich odcisków podczas jazdy. Osobiście jeżdżę ubrany w różny styl. Czasami ubieram spodenki z wkładką razem z tą najlepszą koszulką, a czasami po prostu zwykłe shorty oraz koszulkę poliestrową. Chyba nie ma dla mnie to większego znaczenia, ważne, żeby było mi wygodnie oraz nie za gorąco. Także polecam i Wam znaleźć ten optymalny y, sposób ubierania się na rower. Pamiętajcie, na wyprawie nie ma co dźwigać, także nie bierzcie za dużo rzeczy, bierzcie coś, co jest uniwersalne. Na przykład jak ta koszulka pierwsza poliestrowa. To wszystko w odcinku trzecim. Następny już za tydzień, a w nim odpowiemy na kolejne pytania dotyczące wypraw rowerowych.